Dzień dobry. Dzisiaj odcinek nagrany w ten sam dzień, co wczorajszy, ale nie wczoraj. Jeszcze powiem wam taką ciekawostkę na samym początku filmu, co nie? Patrzcie tutaj. Jak ktoś nie widział tego materiału, to polecam zobaczyć. Jedziemy sobie planować napad na kasyno. Kurde, ledwo co już tu widzę wszystko, bo słońce mi świeci.
I don't mean to pry, man, but you gotta see this.
<laughs>
Very clever. So what's the prognosis? Is this just going to be extremely difficult or next to impossible?
Co jest?
Hear me out on this, homie. All right, the cash room is on the bottom level. There's a bunch of rooms and a tunnel under the whole building with access to the casino floors at either end of the complex.
No.
All right?
Mhm.
Now, security consists of CCTV, a key code access, and in places, a swipe card.
Mhm.
Hey, are you pointing again?
Oh, my bad. Habit.
Nah, don't worry. It's good practice for when we finally get a crew in on this.
Yeah, I know.
Hey, boss, this arrived for CJ.
Hey, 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 hey! Damn, man. Now we seen the plan.
Well, then we've got our first recruit.
<laughs> Jak tak będziemy załatwiać rekrutów, to dobry projekt.
Come on in and shut the door.
All right, cool.
<laughs> Dobry plan.
This the security card reader that Zero sent over.
O.
Now all we need to do is get one of those cards. Luckily, there's always one guaranteed weak link in any security setup. The human heart.
Uuu, ale powiedział. Musimy zdobyć kartę od jakiejś... Krupier. Krupier. Ja jestem krupierem. To ja rozdaję karty.
Another shift over. See you tomorrow.
Czemu mamy ten sam samochód co ona? Musimy jechać close to her. Tego sobie odjechałem na wstecznym i ona nic nie podejrzewa, dlatego jest git. Pa, pa, pa. Ona wariatka jest, widać już coś się dzieje z nią nie tak. O, czerwone. A, co tu się... Jakieś kolizje na drodze. O, dobra, jest. <clears throat> Teraz cyk, proszę państwa. Ale jedzie, ale on jeździ. Dobra. Widzicie? Dziwnie to ten, bo zawsze gdy podjeżdżamy jest czerwone i jak ona przejeżdża jest zielone, nie? Jakby. I wtedy z tą taksówką, o! Tutaj musimy stanąć. Z tą taksówką było tak, <clears throat> że się ten mechanizm zepsuł coś i właśnie ten. Nie wiem, czy ktoś pamięta w ogóle, ja sobie tak gadam, a kto pytał, nie? W ogóle nikt tego nie oglądał nawet. <laughs> A ja tutaj, wiesz, o jakimś niedzielnym taksówkarzu gadam. Sach Shop. Пожалуйста, na parking.
Tak o, krupier rozdaje karty i idzie sobie. Dobra, staniemy sobie za nią tego. Na pewno nic nie podejrzewa. <clears throat> Jesteśmy w środku. No oczywiście, że tak. To jest git wszystko. I musimy tu przyjść.
Wow, it's nice.
Perfekt, je.
Oh, hi, Benny.
Ja cóż. <laughs> Dobra, krupier rozdaje karty. To ja muszę też tu wejść wtedy i się przebrać. <laughs> I ten łańcuch jeszcze. <laughs> Krupier has left the shop. Пожалуйста, going to za nim. Ty, a mój samochód? Ty, jej się kółko nie kręci z tyłu. No to jak ona jedzie? Nie wiem. O, i musimy ten samochód, on zawsze tu stoi praktycznie na tej misji. Dobra, włączymy sobie radio takie po cichutku. Jakieś takie KDST na przykład. O, matter. O Jezus Maria. No tak stoi tak na ciągłej, ale... No, kto patrzy w lusterkach w tamtych czasach? A zastrzelić ci gościu, że ty mnie chcesz wyprzedzić? Ja tu się pakuję. To jest moje miejsce parkingowe. Co ty chcesz mnie wrobić? No. Pa, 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 co ona daje? Ona w szoku jest takim totalnym, że hit. I ty, chłopie, ale jeździ. Ona tam czeka, nie? I tylko słyszę tylko tu, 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 tu. Ale wgniecie w fotel. Patrzcie, jak wgniecie w fotel. Ruszyłem. U, jak przeskoczyła <laughs> głową. Dobra, przecież nikt się nie kapnie, że uderzyłem. <laughs> O ja, piękna gierka. Dobra, tak se stanę. O, dotarliśmy. Ona sobie do mieszkania poszła. Musimy poczekać na krupierę, który rozdaje karty. <clears throat> On tu idzie.
The door's open, Master.
Ja jestem co?
Come on in. I'm ready for you. You mean.
<laughs> Jedyne, czego brakuje tutaj to <laughs> po prostu wiesz. Pip! Tutaj będzie cenzura. Dobra, <clears throat> git. No jaki kraj, taki obyczaj.
O, ale ludzi fajne. Dobra, zyskaliśmy ją jako girlfriend and I going to na siłkę.
Hey, Carl.
Hey, girl.
Siema.
Hey, let's eat.
That's what I like.
Teraz musimy ją przekabacić, że niby ten jesteśmy, nie? Że git wszystko. Otwiera nam się przed nami jakby... Nie jakby, tylko możliwość, otwiera się możliwość. Żadna jakby, tylko możliwość się otwiera napadu na kasyno, tak? O, chyba jej się nie podoba. Jest, baba narzeka, zasrana.
Not go back here again.
Nie, nie, пожалуйста. Chłopie, gdzie ty tam przeskoczyłaś?
You showed me a good time.
<laughs> Chłopie. <laughs> No nie wiem, no.
Uh-huh.
O kurde.
Is that your brother that I've heard so much about?
Przecież...
Look what the pusher dragged in.
Będzie misja niezaliczona, czy co? Dobra, wiecie co? Zrobię to jeszcze raz. Dobra, zrobię to jeszcze raz, nie? Widzimy się. Dobra. Ogólnie słuchajcie. Zrobiłem to wszystko. Jesteśmy na poziomie, no właśnie wiecie, tamtym, że wyszliśmy z tego domu.
This ain't my usual.
Policja nas goni, kurde. I musimy tutaj, o właśnie w ten sposób. Ja sobie kupuję ten dom blisko niej, żeby mieć house tutaj. Wtedy ja sobie biorę tego Infernusa, policjanta razem z nim. Zamykam w garażu i sejwuję sobie gierkę. Bo ogólnie wydaje mi się, że jeżeli będziemy w tym stroju sobie do niej chodzić, to nie będzie problemu z tamtą dziewczyną w Los Santos, tak? Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze raz musimy tak zrobić, albo dwa razy. Jak mi się uda to skończyć, to odezwę się. Uwaga, uwaga. Dostałem telefon.
Millie, what's up?
Hey, Carl. Just called to say that last night was terrific.
Likewise, baby. Likewise.
Listen, I thought about that little scheme you told me about. Don't worry, I haven't told anybody, not even my mom. I've left the key card and the door code in my bedroom.
Millie, girl, you will not regret this.
I know, because I'm getting a gun, right?
Oh, for sure, baby.
For sure. I'ma do you right.
Okay, you got it.
CJ z Grove Street. Dobra, cyk. I po kartie. Cyk. Mamy kartię. No i koks. Szkoda, że nie dostałem żadnego pum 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 turu duru pum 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 turu duru respekt plus. Kurde, ale też taki odcinek właśnie z jednego tego. No tak se, kurczę. No ale chyba będę zmuszony, bo tamte misje kolejne są długie bardzo. Wiem, przecież mogę się ubrać. Dobra, no i koks. Dobrze, a ile mam czasu w ogóle? Czekajcie. 2 minuty, no to nie zdążę. <laughs> Bo 2 minuty do premiery tamtego, co nie? Czyli będę musiał obejrzeć jeszcze sobie premierę przy okazji. I tu. Tam jest nowy sklep. Nowy sklep z ubraniami. Premiera się odzywa. Dzień dobry, dzień dobry. Ja tutaj w sprawie zakończenia odcinka, ale jeszcze chwila, moment. Musimy wejść się ubrać jak porządny obywatel.
Hey, hi, welcome.
Sia.
Try on anything you want.
Sklep jest nowy. Tutaj wiesz, o co chodzi. Jest coś takiego. Ja nie wiedziałem, że takie cuda to są. Jaja. Dobra, ale ja nie chcę takiej kominiarki. Ty, dwa tysiaki kosztuje taka kominiarka.
I slept with a Scotsman last night.
To ładnie. A to co to? O, takie ballasy mają. To ballasy mają chyba drogie. Ile to kosztuje? Chłopie, 400 zł. Ja na początku miałem chyba koszulkę za 15. O, i to jest często spotykane. Ludzie to często noszą. Nie wiem czemu. Chyba że jak się chyba skończy GTA na 100%, to chyba się dostaje takiego skina z tym. Ale zarąbiście wygląda. Ej, wciul zarąbiście. To jest Mad Dog i Loc. OG Loc to jest, a to jest Mad Dog koszulka. I to jest tak, że ja czytałem to gdzieś, czy oglądałem ciekawostki, że jak Mad Dog jest na szczycie, to jest jego koszulka droższa, a jak Loc ukradnie te rymy, czyli my ukradniemy, to jego koszulka jest droższa.
Thank you for
Tak wygląda Mad Doga. Chief Keefa. Koszulka. No i kosztuje 36 dolarów. Kminisz to? Taniutko, nie? A patrz, co się dzieje tu. Loc, OG Loc, prawie taka sama, nie?
This thing will never take off.
No, tu ma kastet zamiast coś tam, kajdanki ma. I pa, 240. I z tyłu ma też kajdanki. No, to jest Uzi. I co, wypierdzielicie, że tam jakaś ta firma, nie wiem, jak ona się nawet nazywa, że Uzi była pierwsza z Uzi, a tu kurde w GTA San Andreas jest Uzi. Pozdro. Totalnie nie wiem, co tu ubrać, nie? Czyli idziemy w to chyba, nie? To jest chyba najlepsze. Jeszcze pasuje do tego fitu w ogóle. One mi się nie podobają.
Znaczy git są, ale wiecie, jak to jest, nie? Te, co mamy, są chyba najfajniejsze. Mamy chainy tu fajne chyba. Silver tak wygląda. Tylko że my sobie weźmiemy golda, nie? Ciulowy. Ty, bo wy mnie nie słyszycie. Ale cudawianki, nie? O, mamy 600. To i tak taniej w sumie. Mamy sobie buty i białe. Blue, znaczy w hite sneakers. O. Taka lekka zmiana, wiecie. Na spokojnie. Wypieprzaj tam. I przydałoby się jeszcze do fryzjera polecieć gdzieś, nie? Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawiajcie like, subskrypcję i dzwoneczki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema, do usłyszenia. Yo!